Żeby trochę zainteresowanie policji spadło i możemy rzucić jej wyzwanie. No i mamy tak, sprint i... O nie, drag. No, będzie ciężko trochę w tym dragu. Ale może, może myśl, bądźmy dobrej myśli, może się uda, zobaczymy. O ile mnie nie oczaruje. Jakie mroczne na wprowadzenie, uuu, aż się boję. Zobaczymy, na co cię stać, super laska. Ale może tak mnie oczaruje, że będę troszeczkę za delikatny dla niej. Tego nie chciałem, wybacz, moja droga. Chciałem po prostu wyminąć, ale ty zablokowałeś mi drogę, więc no co? Wybacz, że cię tak troszeczkę za ostro potraktowałem. Prędzej to bym się chciał, nie wiem, umówić z nią może, nie wiem, na kawę, czy na jakąś herbatkę, albo ciasteczko. Albo jakby fajnie jakby była w naszej ekipie, jak Mia. To byłoby coś, taką super laskę mieć. No i widzę, że pędzi w tym swoim Mustangu G T. Ale Mustang nie jest tak do końca super autem, ponieważ on na zakrętach pozostawia sporo do życzenia. Więc jeżeli będą jakieś, jakieś ostre zakręty, to możemy to wykorzystać właśnie. Ale widzę, że na razie super laska nieźle ciśnie, chociaż... No to ładnie wyszło. Zablokowała się, bo tam chyba się z, z kimś zderzyła i wykorzystaliśmy okazję. Dogania mnie, ale za chwilę czeka ją nieprzyjemna rzecz, bo będzie musiała właśnie to jakoś przejechać. Okej, ja będę dżentelmenem i nie będę rzucał na niej tego. Już nie chcę być chamem. No to co, skrócik? A jakże? No, ale jeszcze skrótem nie pojechała. Ale dogania! No na prostej to może się rozpędzić nieźle. Ale my to zrobimy w taki sposób. Skoro mnie tam chciała dogonić, to ja ją załatwię w ten sposób. I pytanie, jak teraz pójdzie na tej autostradzie. Jak szybko się rozpędzimy.
Dobra, oszczędzamy nitro. Laska nas goni. Gorąca laska. Coś czuję, że będą emocje. Mimo że nie jest ona jakimś najtrudniejszym przeciwnikiem. Nie jest najtrudniejszą też dziewczyną. No widzę, że pojechała nie, nie tą drogą, co trzeba. Okej, pojechała lewą stroną, chyba. Więc będzie miała bardziej pod prąd. Ale my trzysta cztery pędzimy, więc może to wykorzystamy. Zwłaszcza, że jeszcze tutaj będą dwa zakręty. Okej, trochę się oddaliła i chyba mamy wygraną. Tak jest, no Jules nie była jednak aż tak ciężka, przynajmniej w tym sprincie. Łatwo poszło, no ale z drugim wyścigiem to już będzie o wiele gorzej, bo to jest drag, no i Mustang w dragu sobie radzi dość dobrze. Ale może będzie inaczej, zobaczymy. Aj, nie wyszedł ten start, który chciałem. Dobra, mnichu, skupienie. Bo musimy dogonić tą gorącą laskę. Oho! Okej, i proszę bardzo, za pierwszym razem. Jednak to było bez większego trudne, większej trudności. Myślałem, że to teraz będzie o wiele trudniejsze, ale ten z Baronem jednak więcej problemów sprawi niż ten. Więc co to oznacza? Super laska Jules została pokonana. Okej, i teraz możemy wybrać dwie kla-, znaczy klatki, e, karty od e, naszej ślicznotki. I tak, nie będę wybierał tych, bo na Mustangu mi tak za bardzo nie zależy. Może sobie weźmiemy jakieś osiągi, bo dawno nie braliśmy. I mamy unikalne ulepszenie skrzyni biegów, co się przyda na późniejszy etap gry. No i może które części by wziąć? Hmm. Może te, zobaczmy. Unikalne ulepszenie spoilerów. No się przyda też. Później będziemy też e, ulepszać wygląd za pomocą tych e, kart. Więc zostawimy sobie, a mówię, no jej auto mi nie zależało i tak nie miała jakoś ciekawego wyboru, więc zobaczymy, co teraz będzie dalej. Czas na numer siedem. No i to jest kolejna dziewczyna, z którą będziemy się ścigać i jest to niejaka Case tym razem. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie z nią. Najpierw zobaczmy jej film.
Yeah, it's Ronnie here. Huh. You think beating him was easy? Yeah, we'll see how easy it is when you run against me. Drive safe, sucker.
O, czeka na nas Roni, hej twardzielo. Myśli, że poszło nam łatwo, a zobaczymy, jak się z nim zmierzymy. No do niego to jeszcze trochę, bo on jest dopiero na numerze trzy, więc zanim się do niego dostaniemy, to trochę czasu zajmie. I na razie myślę, że na tym zakończymy ten odcinek, który no trochę był długi, więc e, dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. No i w kolejnym zajmiemy się case, e, więc trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Most Wanteda. Cześć!